Siódma9. Twój początek dnia.
A naszym kolejnym gościem jest ksiądz profesor Andrzej Kobyliński, etyk, filozof, Uniwersytet Kardynała Stefana Wyszyńskiego. Dzień dobry, księże profesorze.
Witam, dzień dobry, szczęść Boże, pozdrawiam.
Mamy początek Wielkiego Tygodnia w dobie wojny za naszą wschodnią granicą. Ja bardzo często czytam na forach internetowych i każdy z nas to przeżywa w rozmowach prywatnych, że bo docierają do nas obrazy za naszej wschodniej granicy, które są brutalne, straszne i taka złość, niechęć, a często nienawiść niestety jest czymś absolutnie naturalnym w dobie tego, co obserwujemy. I jak walczyć z taką nienawiścią, a może nie walczyć, właśnie przygotowując się do tego centralnego, najważniejszego święta Wielkiej Nocy.
Oczywiście z nienawiścią trzeba walczyć, natomiast złość jest czymś uprawnionym. Natomiast może małe dopowiedzenie, panie redaktorze, owszem, ta wojna jest za naszą wschodnią granicą, ale jest także częścią naszego społeczeństwa. Mamy swego rodzaju trzecią wojnę światową w kawałkach. To jest określenie papieża Franciszka używane od kilku lat. Rzeczywiście w pewnym sensie mamy trzecią wojnę światową w kawałkach i jesteśmy wszyscy tą wojną dotknięci i także ta złość, a czasami pokusa nienawiści dotyczy także naszego społeczeństwa.
No właśnie, i teraz pytanie brzmi, czy da się z tym w jakikolwiek sposób, czy mamy jakieś narzędzia do tego, żeby z tą nienawiścią walczyć, ze względu na to, że no te obrazy, to co Rosjanie robią na Ukrainie, jesteśmy dopiero co po rocznicy wyzwolenia Buczy podkijowskiej, gdzie doszło do masowego ludobójstwa i to też będzie pewnego rodzaju budulec tożsamościowy dla narodu ukraińskiego, patrząc chociażby na naszą historię, gdzie naszym budulcem był Katyń, czy też Wołyń chociażby. I stąd także brały się takie bardzo silne i mocne emocje. No to teraz pytanie brzmi, czy rzeczywiście my powinniśmy w jakikolwiek sposób szukać tych narzędzi właśnie do tego, żeby zwalczać nienawiść do Rosjan, bo to jest bardzo trudne.
Przede wszystkim ta nienawiść jest w sercach Ukrainek czy w sercach Ukraińców. Czasami można spotkać.
Ale tylko przerwę na sekundę, księże profesorze, ale ten podział właśnie nie przebiega bardzo gładko między granicą polską a ukraińską, bo przecież mamy mnóstwo uchodźców, którzy tutaj mieszkają, którzy tutaj żyją, którzy także zakładają tutaj rodziny, więc ta granica tej niechęci i zaszczepionej nienawiści, ona nie przebiega gładko między jedną granicą a drugą.
Oczywiście, natomiast ta nienawiść w sercach ukraińskich jest o wiele większa niż to jest w umysłach czy w duszach Polek czy Polaków i jest to w pewnym sensie zrozumiałe czy uprawnione. Czasami można spotkać takie bardzo skrajne wypowiedzi płynące ze strony Ukraińców. Nigdy nie przebaczymy Rosjanom tego, co nam zrobili i w pewnym sensie rozumiemy ten gniew, tę nienawiść. Natomiast oczywiście w sensie etycznym nienawiść jest czymś niewłaściwym, natomiast mamy prawo do oburzenia, mamy prawo do wściekłości czy złości. Natomiast wydaje mi się, że nie wolno nam się na razie koncentrować na takich negatywnych uczuciach i ich ocenie, ponieważ w pierwszej kolejności trzeba zająć się tym, jak tę wojnę przerwać, jak Rosjanie powinni opuścić zajęte terytoria, jak walczyć o sprawiedliwy pokój czy o sprawiedliwy porządek w Ukrainie i w całej Europie Środkowo-Wschodniej po zakończeniu działań zbrojnych. Także ja powiem tak, oczywiście te nasze uwagi dotyczące nienawiści są cenne, ale trzeba je połączyć z wieloma innymi, jeszcze ważniejszymi wątkami, które dotyczą tego wszystkiego, co się obecnie dzieje w Ukrainie czy w naszej części Europy.
Skoro my musimy się skupić na tym, żeby tę wojnę przerwać, to czy istnieje coś takiego jak etyka wojny? Czy istnieje coś takiego jak etyka związana z prowadzeniem działań wojennych?
Oczywiście etyka jest częścią filozofii. Mówiąc o etyce, mamy na uwadze takie racjonalne w oparciu o ludzki rozum rozstrzyganie, co jest dobre, a co jest złe, i częścią szeroko rozumianej etyki jako dyscypliny filozoficznej jest także etyka wojskowa, etyka wojny i pokoju, etyka prowadzenia działań zbrojnych. No, podam takie proste zagadnienia, które dotyczą tego obszaru. To jest chociażby traktowanie jeńców wojennych. Zauważmy, co się stało z naszymi jeńcami w Katyniu, jeśli ze strony Armii Czerwonej nie były respektowane jakiekolwiek zasady etyki wojny. I widać tutaj wyraźną różnicę między Wehrmachtem, między zbrodniarzami niemieckimi a zbrodniarzami z Armii Czerwonej. Otóż zbrodniarze komunistyczni wymordowali wszystkich naszych oficerów w Katyniu, natomiast zbrodniarze niemieccy, gdy chodzi o oficerów polskich pojmanych we wrześniu 1939 roku, zamknęli ich w obozach dla oficerów i nasi oficerowie wojnę mogli przeżyć. Także w takich bardzo okrutnych warunkach wojny zasady etyczne w ramach etyki wojny i pokoju ograniczają cierpienie, a czasami nawet mogą ludzkie życie ratować.
Chciałem jeszcze zapytać o jedną kwestię, bo bardzo dużo Ukraińców i kościołów autokefalicznych na Ukrainie będzie teraz świętować według kalendarza gregoriańskiego. Czy ta symbolika odejścia od kościołów wschodnich, tylko właśnie skierowanie się na zachodnie, to też jest element pewnego rodzaju, może nie to niechęci do Rosjan, ale właśnie efektu tego, co się dzieje za naszą wschodnią granicą?
Zdecydowanie tak. Zauważmy, że ten proces odchodzenia ukraińskiego prawosławia od Kremla, od patriarchatu moskiewskiego rozpoczął się już kilka lat temu, gdy utworzono niezależny, autonomiczny ukraiński kościół prawosławny, podporządkowany patriarsze Bartłomiejowi w Konstantynopolu. To było bardzo ważne wydarzenie. W ostatnich tygodniach mamy też działania ze strony władz w Kijowie, aby maksymalnie ograniczyć te resztki ukraińskiego prawosławia, które ciągle jeszcze podlegają władzy patriarchy Cyryla. Także wszystko wskazuje na to, że po zakończeniu działań zbrojnych w Ukrainie de facto przestanie istnieć ukraińskie prawosławie podporządkowane Moskwie. Będzie bardzo silne ukraińskie prawosławie, które będzie sympatyzować z Zachodem i będzie w sensie kościelnym podporządkowane pod Konstantynopol.
Chciałem jeszcze zapytać o to, jak ten spór się mocno zaznaczył także właśnie w kwestiach religijnych między Kremlem a Ukrainą. To już ksiądz zarysował, ale czy to będzie się pogłębiać, bo no, w naszej religii jest istotą kwestia jedności. To także zaznaczał Jan Paweł II, kwestię jedności religijnej między religiami, kwestia ekumenizmu. Więc pytanie, czy ten spór między kościołami ukraińskimi a rosyjskimi no, będzie się pogłębiał.
Oczywiście on się będzie pogłębiał. W ciągu najbliższych kilkudziesięciu lat nie ma jakiejkolwiek szansy na dialog czy na porozumienie i to jest zrozumiałe. Zauważmy, że rosyjskie prawosławie jest takim wspomagającym ramieniem armii rosyjskiej i władz Kremla i Władimira Putina. No to, co w ostatnich kilkunastu miesiącach mówił, publicznie twierdził patriarcha Cyryl, jest absolutnie nie do przyjęcia. Przecież zauważmy, że rosyjskie prawosławie absolutnie popiera całym sercem zbrodnicze działania rosyjskich żołnierzy w Ukrainie. Mamy W pewnym sensie rosyjskie prawosławie na usługach polityki prowadzonej przez Kreml. Ta polityka jest zbrodnicza, jest agresywna. Nie ma zgody na to, żeby wykorzystywać religię do celów zbrodniczych, do celów politycznych. W związku z tym, panie redaktorze, sprawa jest głębsza. To nie jest tylko kwestia konsekwencji tej wojny dla relacji między kościołami w Ukrainie, ale mamy pytanie o wiele ważniejsze dotyczące przyszłości prawosławia w najbliższych dziesięcioleciach, ponieważ duża część prawosławia, szczególnie gdy chodzi o prawosławie rosyjskie, w ostatnich miesiącach po prostu się kompletnie to prawosławie skompromitowało i można szukać nadziei, gdy chodzi o prawosławie w Konstantynopolu. Ja mam taką nadzieję, że ten dialog ekumeniczny na przykład między katolicyzmem a prawosławiem, które reprezentuje patriarcha Bartłomiej z Konstantynopola, że ten dialog będzie się rozwijał i to jest nadzieja, to jest światło w tunelu. Natomiast powinny być bardzo zdecydowane słowa potępienia, gdy chodzi o to wszystko, co czyni patriarcha Cyryl i całe rosyjskie prawosławie podporządkowane despotycznej, imperialnej władzy Władimira Putina.
A my musimy sobie życzyć tylko pokoju i on, żeby jak najszybciej nastał. Bardzo dziękuję za rozmowę. Ksiądz profesor Andrzej Kobyliński, etyk, filozof, Uniwersytet Kardynała Stefana Wyszyńskiego był moim i Państwa gościem.
Szczęść Boże, do widzenia.
Siódma9. Twój początek dnia.